Laudetur, laudetur, prom państwa, bo naprawdę uciechę mi dzisiaj sprawiło przy niedzielnym śniadaniu, kiedy moja ukochana Ela tu mówi, że na Saskiej Kępie wielka dyskusja na forum Saskiej Kępy na Facebooku. O co? Otóż jakaś pani do kawiarni przyszła ze swoim psieckiem, to psiecko, czyli wielkiego psa, usadziła na siedzeniu obok. Siedziała, ona spożywała, psiecko siedziało obok. No ja wam powiem tak, jako dziaders w instytucji psiecka, w trymerach, nie wiem, psich psychoanalitykach, bo nie mówiąc już o usługach lekarskich, które mogą być tu bardziej zaawansowane niż w przypadku ludzi, ale o psychoanalizie, behawioryzmie, nie widzę w tym nic złego. Nikt nikogo nie krzywdzi, nikt też nie powoduje, nie wiem, szkody majątkowej. No a to są te moje kryteria dobre, złe, jak wiecie. Ale z drugiej strony bawi mnie to, troszeczkę drażni. Cały czas wydaje się to erzacem. No ale to dla nas, dla dziadersów, dla mnie, mojej Eli, producenta, erzacem normalnej relacji z ludźmi. Partnera, męża, żony, kochanka, kochanki czy przyjaciela. Ja rozumiem, mam swoje koncepcje na temat wielkomiejskich zetek. Przyjęcia pewnego modelu życia, który uchodzi za progresywny, ma być przede wszystkim łatwy. Łatwy, gratyfikacja ma być natychmiastowa i nie wymagać od nas większych poświęceń swojego indywiduum. No przecież między innymi stąd jest tak, że tak duże trudności w nawiązywaniu trwałych relacji ze strony kobiet, powiem, które po pierwsze szukają ideałów, po drugie, nie bardzo chcą inwestować w związek, który już istnieje, jeżeli coś w tym związku jest nie tak. Przecież można na przykład odrzucić, będzie nowy, będzie nowy. Tylko to prowadzi do naskórkowości związków, a potem do samotności, bo nie mam wątpliwości, że w tym pokoleniu dzisiejszych zetek samotność trwała, głęboka, właśnie przez to. Naskórkowość, wrażeniowość, instagramowość, a potem odrzucanie. Bo my, dumni dziadersi, tu Matczakowi przyznać, jednak wiemy, że nie wiem, instytucja małżeństwa, dobry, stary związek, 27-letni, jak w moim przypadku, czy ten, o który tak, są nieraz problemy, bo trzeba zrezygnować z bardzo znacznej części własnej autonomii, żeby ten związek pielęgnować, żeby nie odrzucać. To nie jest do odrzucenia od razu. Stanowi wartość, a jaką potem nam daje satysfakcję, że wyszliśmy z czegoś, uratowaliśmy coś i teraz tak, psiecko. Przecież pies, kot ukochany będzie cię akceptować bezwarunkowo, jest to łatwe, jest to przyjemne, absolutnie. No przecież, mój Boże, jest nam podporządkowany. Jednak kiedy jesteśmy w relacji z mężem, żoną, partnerem, to jest to relacja równościowa, no trzeba się starać, dwie strony są równe. Relacja ze zwierzęciem mimo wszystko jest totalnie nierównościowa, o tyle, że zwierzę jest nam bezwzględnie podporządkowane, zależne. Tak, łatwiej jest nam uzyskać gratyfikację. No cóż, moim zdaniem to infantylizacja. Infantylizacja niestety w pewnym pokoleniu i w pewnych kręgach postępująca i nazywana progresywizmem. No, a mnie będą psi trymerzy, psi psychoanalitycy, etc. i tak doprowadzać do śmiechu. Do śmiechu troszkę politowania i bardzo często czuję, bo ja czuję za tymi twierdzeniami, że ja nie potrzebuję, nie chcę, wolę psa niż dziecko i tak dalej. Prawda. Nie bardzo możesz, nie bardzo umiesz stworzyć stałą, fajną relację i mimo wszystko jest to substytut. Mimo wszystko jest to ostra substytucja, proszę Państwa. Tak uważam, ale oczywiście powtarzam, nie potępiam, nie widzę z tym nic złego, a ironiczny uśmiech, no cóż, to jest dozwolone, nawet w naszym superpostępowym świecie. Ramen, ramen, ramen.